Z Białorusi do Polski trzystu Białorusinów wyrzuconych ze studiów za działalność polityczną od października będzie studiowało na polskich uczelniach. Premier Kazimierz Marcinkiewicz i lider białoruskiej opozycji Aleksander Milinkiewicz zainaugurowali program stypendialny, który sfinansuje polski rząd. Anna Hałas.
Anastazja chce w przyszłości walczyć o prawa człowieka. Organizowała warsztaty na temat homofobii, antysemityzmu i rasizmu. Jednak w Mińsku, gdzie studiowała, było to ryzykowne.
Na Białorusi nie było swobody słowa. I ja nie mogę na przykład na ulicy coś mówić o tym, że o demokracji, bo policja mogła mnie zabrać.
trzystu stypendystów z Białorusi wyrzuconych z uczelni za sprzeciw wobec reżimu Łukaszenki dostało szansę na dokończenie nauki w Polsce.
Все патрапілі ту, сюды, бо прымалі ўдзел
Przyjechaliśmy tu dlatego, że braliśmy udział w swojej małej rewolucji na Placu Październikowym.
у сваім маленькім майдане.
Myślimy demokratycznie i z tego powodu straciliśmy możliwość studiowania i pracowania na Białorusi.
Усе мы адстойвалі дэмакратыю Беларусі, як маглі.
Stypendium w Polsce jest dla nas jedyną szansą.
Баранілі сваё права на свабоду, на свабоднае жыццё.
Pomysł, aby pomóc białoruskiej młodzieży, zrodził się po marcowych, zdaniem obserwatorów, sfałszowanych wyborach prezydenckich. To plac październikowy. Wśród piętnastu tysięcy zgromadzonych byli też studenci.
Я знаю, што калі будуць там сур'ёзныя пратэсты, таксама будуць побач, а потым
Na Placu Październikowym widziałem w każdym z was przyszłość Białorusi. Polska wie, co to solidarność. My też ją poznajemy. Chciałbym, aby to tu wykształciły się młode białoruskie elity i aby wróciły na Białoruś.
Zapewniają, że wrócą.
Мы будучыя эліты менавіта Беларусі.
To jest oczywiste, że chcemy wrócić, ponieważ chcemy być przyszłą elitą naszego kraju.
І гэта ў нашых руках, гэта наша справа вярнуцца туды і зрабіць так, каб мы маглі там працягваць жыць на сённяшні дзень.
To my będziemy zmieniać Białoruś, tak by móc tam rozwijać się i spokojnie żyć.
Na Uniwersytecie Warszawskim.
Studenci zostaną przyjęci na wybrane przez siebie kierunki. Będą się uczyć za darmo, dostaną także dodatkowe środki na utrzymanie.
Wolność każdy człowiek ma w sobie. Jeśli macie tej wolności zgromadzonej w sobie dużo, zrobicie wolność także na zewnątrz, zrobicie wolność w swoim kraju.
Абвясціў Днём беларускай незалежнасці.
W tej walce o wolność ważna jest niezależna informacja.
Але насамрэч.
W Białymstoku działa Radio Racja, a od stycznia w języku białoruskim zacznie nadawać specjalny program Telewizji Polskiej. Białoruscy stypendyści mają nadzieję, że po zakończeniu studiów w Polsce wrócą już do kraju wolnego od reżimu Łukaszenki.
Той жа мэтай падарожнікаў у тэлевізіі.
Anna Hałas, Panorama.